Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie Tarnowskiej Telewizji Tarwizja.pl. Tarnów z każdej strony. Tym razem gościmy w przytulnym wnętrzu Cafe Galeria. Dzisiaj Państwa i moimi gośćmi są tarnowscy radni. Pani Anna Czech, Grzegorz Światłowski, Jakub Kwaśny i Tadeusz
Witam Państwa.
Dzień dobry.
Mazur.
Dzień dobry.
Samorządy pracują ostro nad przyszłorocznymi budżetami. Wiadomo, że budżet to także podatki. Radni często w opinii widzów także automatycznie dosyć podchodzą do zasady, że podnosimy podatki o inflację, to jak gdyby tłumaczy podwyżki. Czy Państwo zgadzają się z taką opinią i jakie jest Państwa zdanie w tej sprawie? Pani Anna Czech.
W sprawie podatków, tak? Znaczy tutaj właśnie trzeba by się dopatrzyć jakiejś polityki, jeśli chodzi o podatki. I tak przeanalizowawszy porównanie obciążeń podatkowych w innych miastach, no to widać, że w tym roku, szczególnie z tytułu nieruchomości, podatki znacznie wzrosły, znaczy mają wzrosnąć. I również rosną podatki, które obciążają biznes. No to jest do zastanowienia, czy w czasach kryzysu, w czasach kłopotów różnych przedsiębiorców jeszcze podnosić podatki, a wcale to nie wzrośnie jakoś specjalnie kwota przychodów do budżetu, a może stanowić poważne obciążenie dla biznesu. Także tutaj bym była przeciwna podnoszeniu podatków, szczególnie w tym roku.
Nawet o ten stopień inflacji?
No myślę, że nawet o ten stopień inflacji, dlatego że nie są to jakieś kwoty, które ratują budżet miasta, a po prostu mogą być czasem gwoździem do trumny dla niektórych przedsiębiorców i biznesmenów.
Co na to koalicjant
Nie byłbym aż tak bardzo sceptyczny.
rządzący?
Rządzi prezydent, to żeby było jasne. Szanowni Państwo, jak tutaj siedzimy we czwórkę, mieliśmy przyjemność spotkać się 6 lat temu, jak zaczynaliśmy przynajmniej, jak ja zaczynałem, Kuba czy pan Tadeusz swój okres przebywania w Radzie i zaczynaliśmy od bardzo wysokiej podwyżki podatków. Pamiętacie Państwo, poprzedni zarząd nie podnosił w niektórych dziedzinach podatków przez 4 lata, co doprowadziło do tego, że musieliśmy skokowo podnosić niektóre podatki nawet o 30%. I wtedy dopiero było przykro, będąc mieszkańcem i jednocześnie radnym, podnosić rękę w takiej sprawie. Jeżeli podatek jest...
A nie musieliśmy.
No,
Nie.
<laughs> Wybraliśmy taką drogę.
Panie redaktorze, musieliśmy trochę.
nie, oczywiście, że nie musieliśmy. Ale to, ja mówię, jeśli ktoś jest przyzwoity i odpowiedzialny, to to robi.
Nie musieliśmy.
Generalnie zasada jest taka przyjęta. Jeżeli podwyżka jest o wskaźnik inflacji, to to nie jest żadna podwyżka. Jeżeli jest mniej, to wręcz jest obniżka. Jeżeli jest więcej, to jest dopiero podwyżka. Analizując w tej chwili te liczby, o których mówiła pani Anna, nie wygląda to wcale tak źle. W przypadku tam podatku od nieruchomości jest to wzrost o kilkanaście procent, ale to jest w skali roku dla mieszkania powiedzmy 50-metrowego to jest podwyżka 5 zł.
18. 18, to jest dużo.
To żeby było jasne.
W skali roku.
Tak, w skali roku, bo to jest podatek roczny.
Ale porównanie do innych miast.
Ale to jest, nie tylko skończę.
Dobrze, dobrze.
Generalnie nie jest to duża podwyżka, jest to podwyżka, powiedziałbym, w granicach przyzwoitości. My jeszcze oczywiście będziemy na ten temat rozmawiać, nie zostały podjęte żadne decyzje, dopiero miasto w tej chwili będzie przedstawiać swoje propozycje, także jeszcze jest spore pole do rozmów. Natomiast uważam, że
Jak to pan Kuba ocenia?
Panie redaktorze, ja zajmuję się naukowo również na Uniwersytecie Ekonomicznym finansami samorządowymi.
nie jest źle.
Ostatnio pisałem również artykuł o decentralizacji finansów publicznych i niestety tutaj problem tak naprawdę nie jest w tym, że my podnosimy podatki. Podatki podnosimy z konieczności i tu zgadzam się z tym, co mówił pan radny Światłowski, że my musieliśmy podnieść te podatki, ponieważ zadania, które zostały przekazane samorządom, są niewspółmiernie do finansów, które rząd przekazuje. Niestety, ale decentralizacja poszła w dół w sferze zadań, ale nie w sferze dochodów samorządowych.
Czyli pan będzie za podwyższeniem podatków.
Panie redaktorze, no tutaj jestem akurat skłonny inaczej niż w przypadku biletów na przykład na komunikację publiczną, jestem skłonny do dyskusji, do rozmowy, ponieważ taka potrzeba jest. To znaczy samorządy i fatalna polityka, jeszcze raz powiem, fatalna polityka ministra finansów, zmiana w ogóle w 2009 ustawy o finansach publicznych i zmiana podejścia do zadłużania się niektórych samorządów, zmiana tych modeli i liczenia powoduje, że my musimy, ponieważ w innej sytuacji przyjdzie nam Regionalna Izba Obrachunkowa i przyjdzie komisarz do miasta.
To wiemy, ale mi chodzi o to, czy pan będzie głosował za podwyżką.
No.
Dobrze. Pan
A nie chcemy
A nie
Tadeusz Mazur?
komisarza.
chcemy
Nie chcemy
Ja
komisarza, tak.
komisarza.
powiem tak.
Na pewno nie z powodu podatków.
Podatek, ja to mówię nie jako ktoś, kto pracuje naukowo nad podatkami czy finansami, tylko mówię jako gospodarz własnego domu, jako gospodarz miasta. Uważam, że podatek jest częścią składową naszego budżetu, który jest na wszystkie płaszczyzny funkcjonowania miasta. Kwota 5 groszy akurat zwyżki podatku, jest to bardzo niewielka kwota. Tak, koledzy powiedzieli, to jest około 5 zł na gospodarstwo w skali rocznej. Zgadza się, że Kowalski, tak nazwijmy mieszkańca Tarnowa, tych takich różnych płaszczyzn jego życia to ma wiele, takich 5 złotówek ma wiele. Ale my musimy coś zrobić. To tak jak Kuba powiedział, jeśli nastąpi z powrotem centralizacja na przykład systemu oświaty, tak jak nastąpiło to na Węgrzech, jeśli nastąpi powrót do tego, że państwo przejmie w pełni opłacanie systemu oświaty, w ten czas uzyskamy kilkadziesiąt milionów złotych w skali rocznej, które powoduje to, że na pewno i nie będziemy podatku podnosić, i nie będziemy cen biletów podnosić.
Ale jesteśmy teraz.
Znajdzie się 1000 rzeczy, na które pieniądze pójdą.
2012 rok, budżety na 2013. Czy pan będzie głosował za podniesieniem podatków, czy...
Raczej powiem tak, ponieważ jestem z grupy, w której jest pan prezydent, dyskutowaliśmy na tym wielokrotnie i uważaliśmy, że to jest niezbędna konieczność, będę tak głosował.
Dobrze. Inny aspekt zgłaszany właśnie przez mieszkańców a propos podatków jest taki, że oczywiście przekornie troszkę, ale jednak tak wielu tarnowian myśli. Z jednej strony podnosi się podatki, a z drugiej wydaje się pieniądze, także publiczne, na inwestycje, które nie są konieczne. No i tutaj pada nieszczęsny być może przykład fontanny słynnej, która częściej nie działa niż działa. Czy w takim kontekście mają Państwo czyste sumienie, że z jednej strony podnosimy podatki, z drugiej strony dopuszczamy do takich rzeczy, no dopuszczamy jako radni, wybiera prezydent oczywiście, ale dopuszczamy jako radni.
Panie redaktorze, fontanna jakimś cudem została sfinansowana z funduszy unijnych, więc to nie do końca są pieniądze z podatków, chociaż nie chcę bronić tutaj pana prezydenta, bo wydawanie pieniędzy na fontanny,
No.
Ja nie słyszałem o inwestycji, która w 100% jest finansowana z funduszy
Nie, nie ma, oczywiście.
ale
unijnych.
Trzeba dołożyć.
nie w 100%, ale sfinansowana w dużej części z funduszy zewnętrznych. A taki priorytet, taką zasadę przyjął pan prezydent, że jeżeli coś jest realizowane przy użyciu środków zewnętrznych, to w to należy iść. No jest w tym jakaś logika. Jest grono osób, którym ta fontanna, może nie ta, ale w ogóle działania zmierzające do poprawy estetyki miasta się podobają. Mnie ta fontanna, szczerze mówiąc, no ani nie zachwyca, ani nie denerwuje za bardzo, niemniej jednak nie był to trafiony pomysł, ale sama polityka poprawy estetyki miasta no jest jednak, wpisuje się w całość działań, które kilka lat temu, 6 lat temu postanowiliśmy położyć priorytet właśnie w tym miejscu i Tarnów się zmienia, Tarnów pięknieje, no to też jest jakiś element, jest jakiś element istotny.
No więc o to właśnie się tutaj akurat zgadzam z panem Jakubem, bo nie wszystkie może te kwestie, które są związane z poprawą tego tej estetyki miasta są zawsze trafione, ale to jak w życiu, nie każda decyzja jest dobra, jedne mogą być lepsze, drugie mogą być gorsze, no ale wtedy musielibyśmy rezygnować ze wszystkiego, no nie wiem, z podświetlania kamienic, z wszystkich elementów, które właśnie powodują, że ten Tarnów jest trochę ładniejszy, trochę bardziej przyjazny. No wszystko to też musi kosztować, bo za darmo niestety nie ma nic. No. Możemy wyłączyć wszystkie lampy w nocy twierdząc, że będziemy oszczędzać. No, czy to jest akurat dobry kierunek? Ja tego nie wiem.
No ale to państwo decydują jako radni.
No my decydujemy.
Od tego jesteście wybrani przez mieszkańców.
Nie, oczywiście my decydujemy.
My decydujemy, ale wykonuje pan prezydent.
Znaczy
To jest władza wykonawcza.
powiedzmy, że my
Oczywiście, oczywiście.
Raczej
współdecydujemy, mamy na to na pewno jakiś wpływ, możemy toczyć rozmowy, możemy lobbować, możemy pewnych rzeczy, nie wiem, nie robić, możemy pewne rzeczy wstrzymywać, pewne działania, ale generalnie wydaje mi się, że kierunek jest słuszny. Ja tak uważam.
Panie Tadeuszu, czy takie przełożenie, że z jednej strony podnoszenie podatku, z drugiej niekoniecznie inwestycje, to jest dobre rozwiązanie?
powiem, znaczy na pewno nie powinniśmy wykonywać ruchów niekorzystnych dla miasta, powiem tak, ale ja uważam,
Nie, nie, ja nie mówię o niekorzystnych, o może nie pierwszej potrzeby, bo to nie chodzi o niekorzystne.
Niekoniecznie, tak.
znaczy, a czy pan uważa, że kwestia mieszkania w domu obskurnym to jest coś niekoniecznego? Ja uważam, że jeśli będę mieszkał w szopie, proszę pana, oczywiście w środku mi będzie dobrze, ale zewnętrznie to będzie wyglądało obskurnie, to będzie o mnie świadczyło dobrze, proszę pana. Ja to przyrównuję właśnie do takich ruchów, proszę pana.
Nie, mieszkańcy to przyrównują do czegoś innego, że im brakuje na podstawowe potrzeby, muszą płacić droższe bilety w autobusie, a widzą pewne działania, które w ich odczuciu są no jak gdyby drugo-,
To jest
Panie
trzeciorzędne.
dyskusja nierozwiązywalna. To jest spór nierozwiązywalny.
redaktorze, a weźmy te ostatnie 6 lat i zobaczmy, o ile skoczyła cena paliw, o ile skoczyły ceny pensji pracowników MPK, jak wygląda tabor samochodowy.
Jest.
Jeśli nie będziemy robić pewnych ruchów, na przykład w kierunku podwyżki cen biletów, to tak.
To jeszcze o autobusach porozmawiamy kiedy indziej. Pani Ania, czy pani się zgadza z takim podejściem?
Podwyżka cen.
Znaczy tak, no ja mam takie podejście i zgłaszałam to już kilka lat temu, że trzeba się dobrze zastanowić nad wydatkami, biorąc pod uwagę, że te przychody tak łatwo no, nie tworzą się, prawda, nie łatwo skonstruować odpowiednie przychody.
Ja jeszcze dopowiem, że nie jestem zauroczony tą fontanną.
Także tą fontannę to nawet już podczas kampanii krytykowałam, chociaż niewiele osób krytykowałam, prawda?
To jest jeden z przykładów oczywiście.
Jeden z przykładów oczywiście. Uważam, że się trzeba bardzo zastanawiać nad każdym wydaną złotówką, nad każdą inwestycją. I trzeba po prostu tak dobierać inwestycje, aby one w przyszłości przynosiły korzyść nie tylko estetyczną. Ja jestem absolutnie za estetyką. Myślę, że bardzo patrząc na to, gdzie zarządzam, no to można to sprawdzić.
Natomiast najważniejsze jest to, aby inwestować w takie inwestycje prowadzić, żeby one w przyszłości nie były kolejną skarbonką, tylko żeby przynosiły realne korzyści.
No ale
A tak niestety w wielu przypadkach jest, że wydajemy te środki unijne, które to jest szansa przez te lata, prawda? Oczywiście, że trzeba poprawić estetykę, trzeba robić tak zwany lifting, ale jak my przez kolejne lata do tego będziemy jeszcze dopłacać, to po prostu nie jest to rozwojowe.
Znaczy
No nie jest to
mnie
fontanna na pewno, jeśli
rozwojowe.
się wydaje, że nie ma.
Ale wyście się wypowiadali, ja też pozwólcie mi, że powiem
Dobrze.
jest awaryjna fontanna, to wykonawca w ramach gwarancji i tak ją musi naprawiać.
swoje zdanie.
Awaryjność to jest drugi aspekt,
To nie jest
To jest
zupełnie
ważne.
inna sprawa,
nieistotny.
Tak.
awaryjność. Awaryjność to jest inna sprawa. Jeśli inwestycja z gruntu no, nie jest do końca trafiona, to przyjdzie czas gwarancji oczywiście, a potem
Ale myśmy wszyscy podejmowali decyzję odnośnie, patrzymy na całość, na naszych 25, nie mówię
no kto podejmował, to podejmował.
Dobrze,
na to, czy pani Tarnów,
Oczywiście.
Wydaje mi się, że nie ma w
kończmy tą dyskusję.
Dobrze.
mieście takiej inwestycji, do której można by się było tak przyczepić w 100%, że to są pieniądze, że to jest jakiś balon napompowany niepotrzebnie.
Tak.
Ja uważam, że nie ma. Jeśli ktoś mi wskaże, mogę dyskutować na ten temat.
Są, ale to wrócimy kiedyś do tego tematu.
A z drugiej strony nie ma inwestycji w Tarnowie, która też nie budziłaby
Ja kilka takich widzę.
Ja też widzę.
kontrowersji. Zawsze znajdzie się osoba, która podważy celowość basenu, ronda czy czegoś innego.
Oczywiście, że tak. To teraz podważmy. Podważmy w jednym aspekcie. Powszechne jest takie mniemanie, że urzędnicy są utrzymywani z pieniędzy podatników. Tak się mówi, powszechnie tak ludzie sądzą. A jednocześnie część tych pieniędzy wydawana jest, to ostatnio w Tarnowie jest dosyć głośna sprawa, na przykład na wynagrodzenia, horrendalne wynagrodzenia sportowców zawodowych.
Taka prawda.
Mówię to w kontekście chociażby ostatnich wydarzeń i dyskusji o żużlowej spółce i o tym, co się tam stało z finansami i o rezygnacji pani prezes Mróz. Czy w tym kontekście taka zależność, czyli z jednej strony część tych pieniędzy, nie taka mała w końcu, publicznych, czyli podatników w jakimś tam stopniu, jest wydawana właśnie przez miasto, czyli też przez państwa, przez prezydenta, na takie cele.
Nie przyjęte jeszcze.
Czy to ma rację bytu? Pan Tadeusz jest zaangażowany w sprawy żużlowe. Jakie jest pana zdanie na ten temat?
Raczej powiem tak, stadion miejski jest nie tylko stadionem żużlowym, ale stadionem piłkarskim. Odbywają się tam mecze i piłkarskie, i żużlowe. Zresztą ostatnio na Radzie Sportu dyskutowaliśmy na ten temat. Powiem tak, że w interesie tak piłkarzy, którzy mają wiele fanów w Tarnowie, tak samo jak i żużlowcy, którzy mają wiele fanów, jest to, aby ten stadion funkcjonował. Jeśli ten stadion funkcjonuje i ma żyć, musi spełniać wymogi kryteriów, czy PZP.
Panie Tadeuszu, ja mówiłem tu o konkretnym aspekcie, czyli o wynagrodzeniach, bo zarówno piłkarze nie dostają od dawna pieniędzy, no chociażby taki, że finansujecie, miasto po części finansuje, na przykład stypendia wypłaca piłkarzom.
Tak. No ale jaki my mamy wpływ na to?
To jest też sposób finansowania. Nie można zapominać o tym.
Ale wypłacamy stypendia wszystkim sportowcom, którzy na to zasłużą. Jeśli pan przyjrzy się pieniądzom...
Inaczej zadam pytanie, czy miasto, czy samorząd powinien wydawać pieniądze na sport zawodowy, bo do tego tak naprawdę zmierza w pewnym W pewnym stopniu to moje pierwotne pytanie.
Tak.
No absolutnie nie.
Tu jest istotne.
Powinien wspomagać, jeśli są wybitni sportowcy.
Nie.
Pani Aniu, to jest względne, pani, to jest pani ocena.
Każdy będzie miał swoje
Nie, nie, absolutnie.
Każdy ma swoje zdanie.
zdanie, tak.
Ja uważam, że jeśli są sportowcy, którzy mają osiągnięcia, którzy promują miasto na świecie, ja uważam, że powinniśmy w jakiś sposób wspomagać. Te stypendia, które są, to są groszowe sprawy, patrząc na to, że te stypendia nie są wielkie. Nie mówmy o kontraktach zawieranych między klubami i zawodnikami, co wcale nie zależy od miasta.
Nie, nie, nie. To mówimy o tych pieniądzach, które po części pochodzą z miasta.
Jeśli patrzymy na rok 2013, jeśli zobaczymy na to, że około miliona złotych zostało mniej przeznaczone na sport, to będzie Pan miał odpowiedź, że to nie jest tak, jak popatrzymy na inne miasta, gdzie jest dziesięciokrotnie więcej na sport pieniędzy i dużo więcej pieniędzy na stypendia, to Tarnów nie jest tym, który szasta pieniędzmi. Ja uważam, że sportowców też trzeba wspomagać, pomagać im się rozwijać.
Ja uważam, że trzeba dać pieniądze sportowcom, ale mówimy właśnie o takich przypadkach jak piłkarze Unii Tarnów, czy piłkarze ręczni, czy takich jak najbardziej.
Tak.
Zresztą to są jak siatkarki.
Siatkarki jeszcze.
Wspaniała inicjatywa, którą tu muszę pochwalić.
Byliśmy ostatnio.
Ja bywam regularnie i mam nadzieję, że pan też już będzie, panie Kubo, bywał regularnie.
Tak. Też. Obiecuję.
Pan redaktor zresztą też. Więc chwalimy tego typu inicjatywy i uważam, że na sport, o którym mówiłem, jak najbardziej miasto powinno dawać. A teraz no, na pensje dla wybitnych żużlowców, które idą w setki tysięcy złotych, to myślę, że nie.
W miliony nawet, w miliony, proszę Państwa, niestety.
Znaczy, no, my na pensji nie dajemy. To dają sponsorzy. Tauron na przykład, największy zakłady azotowe, którzy zawierają umowy z tymi na przykład żużlowcami.
A co pani Anna myśli na ten temat?
Znaczy nie, ja uważam, że sport zawodowy to jest osobny, to jest po prostu biznes i to powinno być inaczej finansowany, inaczej to powinno funkcjonować. Natomiast myśmy się powinni skupić na tym, aby nasze kochane dzieci i młodzież wspierać w tym, aby w sporcie po prostu się realizowali swoje, że tak powiem, talenty, umiejętności, a także no, ogólny rozwój. I tutaj powinien być główny położony nacisk na rozwój po prostu tych kół w szkołach, czy międzyszkolne jakieś kluby. Po prostu to jest ważne i to jest spojrzenie w przyszłość.
Pan?
A sport zawodowy to jest po prostu osobna sprawa.
Ale nikt
A my jako miasto nie dajemy pieniędzy na
Unia,
Co pan Kuba ma na temat
to.
która gra w tej chwili, tylko powiem jedno zdanie, potrzebuje drużyny seniorskiej, bo żeby ci młodzi ludzie nawet się rozwijali i mieli możliwość spojrzeć na swoich idoli, potrzebują
powiedzenia?
Muszą mieć wzorce.
starszej drużyny, a to tak naprawdę nie są wielkie pieniądze. Ja uważam, że na piłkarzy, właśnie koszykarzy, czy siatkarzy, czy piłkarzy ręcznych, miasto mogłoby pieniądze znaleźć.
Przede wszystkim ja uważam, że pieniądze samorządowe powinny być kierowane na sport dzieci i młodzieży, ale zgodzę też się z tym, co powiedział pan przewodniczący Światłowski, że no, Ta młodzież musi mieć też jakieś wzorce.
I tak się dzieje.
I tutaj ja życzyłbym sobie, ponieważ miasto, prezydent powinien być ponad jakby wszelkimi podziałami, bo klubów i sekcji mamy wiele, i powinien w miarę równomiernie te pieniądze dzielić pomiędzy siatkarki, pomiędzy piłkarzy, piłkarzy ręcznych i też klub żużlowy. Tutaj proporcje zostały zachwiane na korzyść klubu żużlowego. Widać też, że reakcja pana prezydenta po ogłoszeniu dymisji pani prezes była niewspółmiernie szybsza i powiedziałbym głośniejsza niż reakcja na prośby piłkarzy.
A propos, panie, bo a propos właśnie...
Więc tu widać zachwianie tych proporcji na pewno.
No ale w tej reakcji nie była obietnica pieniędzy, tylko była prośba, była
Apel o pomoc. No ale i
No właśnie, ale ja się chciałem zapytać o
prośba.
życzyłbym sobie, żeby prezydent na apel o pomoc piłkarzy równie szybko zareagował.
taki... Przerwę tu państwu. Tak, ja chciałem zapytać właśnie o to, czy apel prezydenta do sponsorów o to, żeby wspomogli żużel, to jest wszystko, co miasto może w tej kwestii zrobić?
No myślę, że tutaj przede wszystkim powinniśmy szukać właśnie sponsora zewnętrznego, jakąś firmę prywatną, która będzie potrafiła wyłożyć te pieniądze. Niestety skuteczność w tej dziedzinie jest mizerna, bo proszę zauważyć, zarówno Azoty Tarnów, jak i Tauron to są firmy no, prawie publiczne, powiedziałbym prawie, bo z dużym udziałem Skarbu Państwa, więc ta decyzja może być również traktowana jako polityczna.
Azoty? Azoty już chyba nie. No właśnie.
Gdyby na przykład Wiaczesław Kantor, szef Akronu, który ma 12 czy 13% zakładów azotowych, zechciał wykupić któryś z klubów i wyłożyć swoje pieniądze na to, żebyśmy mieli zawodowe drużyny, to by był sukces pana prezydenta i sukces
Co? No to mówię, że to jest biznes prywatny.
Co może miasto zrobić, żeby w tej sytuacji no, dosyć trudnej i...
w poszukiwaniu.
Miasto nie wie.
Miasto niewiele.
Miasto niewiele, bo ja nie sądzę, żeby ktokolwiek przekonał pana Kolasińskiego do tego, żeby grzebał w tej chwili w budżecie i
Miasto niewiele.
Ale nie wchodzi w rachubę.
szukał pieniędzy. To są zbyt rozsądni ludzie, żeby szukali pieniędzy na żużel, jednocześnie proponując podwyżki
Powiem tak,
Nie wchodzi to w rachubę.
biletów czy takich rzeczy.
jak popatrzymy, panie redaktorze, na ten algorytm Rostowskiego, który w zasadzie steruje budżetem miasta, bo mówimy, że nie możemy mieć wyniku ujemnego, tylko wynik dodatni i on pozwala nam na pewne ruchy w tą czy inną stronę, no to patrzymy na to, że my tego budżetu nie możemy zwiększyć albo zwiększyć zadłużenia, a jeśli chcemy dać sportowcom zawodowym, o czym nie mówię, że miasto powinno dać, to musimy z czegoś wziąć. A to za bardzo nie ma czego wziąć, bo wszędzie jest mało. Ale to tak mówię, to przedtem wspominałem chyba w poprzednich debatach, że musimy wyrównywać wszystkie zaszłości w mieście, które istnieją od 40 lat i wszędzie jest kuso.
To tak zawsze było, jest i będzie.
Znaczy, to jest to, o czym mówimy, czego kiedyś, nie będąc w samorządzie, nie zauważaliśmy, a to teraz zauważamy bardzo często. Nawet jak się ktoś pojawia z ciekawymi propozycjami, czy na sesji, czy na komisji, pada pytanie. Dobra, Ale skąd? Powiedz mi, skąd to weźmiesz, żeby dać na to? To jest bardzo dobre pytanie. I ono się coraz częściej pojawia, to świadczy o tym, że bardzo wzrasta świadomość rad.
Ja jeszcze powiem, że szanuję panią prezes Mróz za to, że podjęła taką decyzję, choć uważam, że zrobiła wiele dla tego klubu, bo wychodząc z długu 4,5 milionowego, schodząc do poziomu 1 300 000, to był wielki sukces. Ja uważam, że jeśli sponsorzy pozwolą jej podjąć podobne działania, jak podjęła w roku ubiegłym, myślę, że Tarnowska Unia Spółka Żużlowa otrzyma licencję i dalej ci chłopaki będą jeździć, będą cieszyć nasze oczy.
Znaczy pani Mróz prezesem była tylko w tym roku, także dla sprostowania, bo została w lutym prezesem, także w ubiegłym roku nie była prezesem.
Szkoda tylko, że tarnowscy piłkarze... Szkoda tylko, że tarnowscy piłkarze nie mogą nawet marzyć o części
Ale
Właśnie, chciałem zapytać, następne
takiej kwoty.
O no właśnie.
prostowanie długów należało do niej.
No.
pytanie jest takie, no co zrobić z drugoligową Unią Tarnów? Mówiliśmy o tym poniekąd przy tym pytaniu podatkowym, ale tak naprawdę pojawia się problem, ponieważ no po pierwsze pytanie jedno jest takie, czy na tym poziomie, czyli de facto trzecia klasa rozgrywkowa, należy piłkarzom płacić za grę? To jedno pytanie, które się pojawia na forach różnych.
To jest też dobre pytanie.
I drugie, na ile samorząd z tych publicznych pieniędzy no może wesprzeć właśnie nie poprzez to, że remontuje fotele czy trybuny, tylko bezpośrednio wesprzeć klub, czyli drużynę.
Inna sprawa to jest płacenie zawodnikom pensji, a inną sprawą jest zorganizowanie rozgrywek, umożliwienie wyjazdów, treningów, zakupów.
Ale przecież tak kierujemy pieniądze.
Proszę Państwa, pamiętajcie sytuację, kiedy, nie wiem, polska drużyna narodowa w latach 80. grała z reprezentacją San Marino. I tam się okazywało, redaktor Szpakowski mówi, tak, ci panowie grają za darmo, jeden z nich jest księgowym, drugi jest nauczycielem, trzeci jest prawnikiem, ten jest fryzjerem i tam nikt nie bierze za to
Fryzjerem, tak.
No właśnie.
pieniędzy. I to są ludzie...
No za mały kraj.
Dobrze, ale to są ludzie, którzy grają w reprezentacji tego kraju,
No, ale na poziomie reprezentacji.
No.
więc jaki oni muszą prezentować poziom gry.
Tak.
I da się to zrobić. Ja nie odbierałbym...
A jaki był wynik wtedy?
No wygrywamy regularnie z San Marino, panie
Wygraliśmy.
Wygraliśmy coś około 10 czy 9 0 czy 1, tak?
Kubo, póki co jeszcze. Tyle nie, to największy wynik w historii Polski był trochę inny, 2-8.
Panie redaktorze, to...
Czy Państwo mają pomysł na to, jak to rozwiązać? Bo problem pojawia się naprawdę bardzo poważny.
Panie redaktorze, ZKS Unia Tarnów to był kiedyś zakładowy klub sportowy.
Więc szukamy...
I teraz jedynym ratunkiem dla tego klubu, dla piłkarzy, jest w tym momencie prezes Jerzy Marciniak i zakłady azotowe w Tarnowie Mościcach.
No ale nie ma tego tworu już, to nie jest zakładowy klub sportowy.
Ja wiem, że to teraz nie jest już ZKS, ale czy mogę dokończyć?
Nie ma, ja powiem, ja to przeanalizowałam. Mhm. Tak.
To był kiedyś klub zakładowy i kiedyś decyzją prezesa zostało wstrzymane finansowanie tego klubu, sekcji piłkarskiej, z powodu niejasności i problemów z prawem, krótko mówiąc, tak?
No korupcji
No i słusznie, no i słusznie, no i
Problemy korupcją.
zawodników, no powiedzmy to otwarcie.
słusznie, no i słusznie.
Problemy te się skończyły. Zawodnicy udowodnili, że grają, teraz potrafią grać, weszli do wyższej klasy rozgrywkowej. I to jest tylko i wyłącznie teraz decyzja Platformy Obywatelskiej, Zakładów Azotowych w Tarnowie, żeby te pieniądze jakby uruchomić, odblokować, zacząć sponsorować.
Czyli to nie ma się opierać na marketingu, tylko na polityce, tak?
Myślę, że
Nie.
Raczej nie.
źle pan
No nie, to tylko
No tak Taka była sugestia, taka była sugestia.
Sięgając do polityki. Zdecydowanie uważam, że nie.
Ale do czego zmierzam? Skoro zakłady tarnowskie azotowe potrafią sponsorować skoczków narciarskich, być może w Tarnowie tacy są, ale skoczni nie mamy.
No pewnie, że nie.
Jeżeli potrafią zakłady azotowe sponsorować skoczków narciarskich, to jakieś pieniądze mogłyby się przecież znaleźć dla tarnowskich piłkarzy.
To jest efekt polityki marketingowej prowadzonej przez zakład, który nie jest zakładem państwowym.
Ja powiem tak, mieszanie do
Tu nie ma polityki, to jest ich suwerenna
To nie jest
sponsoringu,
decyzja.
państwowe.
Jest.
Kuba, mieszanie do sponsoringu partii, ja uważam, że chyba nie zastanowiłeś się, co powiedziałeś, bo czy to będzie Platforma, czy PiS, ja nie uważam, że Platforma ma jakieś decydujące...
Powolutku.
No, Puls Biznesu opublikował listę osób w spółkach Skarbu Państwa.
Ja nie zamierzam Platformy bronić, ale tak samo nie widzę żadnych ruchów ze strony Platformy, która by sterowała sponsoringiem.
Nie?
Ja przynajmniej tego nie zauważyłem.
Kuba jest młody.
O,
Ale kto, przepraszam bardzo, kto, nie chcę nikomu wypominać, ale pani Agata Mróz była szefowa spółki, która złożyła dymisję, spółki żużlowej, startowała z list Platformy Obywatelskiej.
słabo pan patrzy.
Proszę Państwa, jeśli jeszcze dwa słowa.
Myślę, prostego przełożenia, myślę,
No ale przecież
Jeśli
tutaj
Panie redaktorze, niech
w ten
popatrzymy na wszystkie
pan zapanuje nad nimi.
sposób
ostatnie zdanie.
firmy, nawet na właścicieli prywatnych firm, to każdy jest powiązany z jakąś partią prawą, czy lewą,
szukalibyśmy prezesów w lesie, no.
Właśnie, właśnie.
czy centra i nie można mówić, że akurat decyzje wydane przez zarząd danej spółki, czy to jest spółka Skarbu Państwa, czy
Ale pan prezes...
Ja myślę, że do tego...
jakaś inna.
Kuba proponuje, żeby
Odbiegliśmy od tematu, od
No
szukać każdego
pytania.
właśnie.
Pani
prezesa w lesie.
Ja tak chciałam coś powiedzieć, ja to w sporcie, tutaj koledzy kibicują na bieżąco, ja może nie aż takim kibicem jestem na co dzień.
Anna Czech, jakie pani ma zdanie na ten temat?
Wszystko się może zmienić.
No, oczywiście, że tak.
Zapraszamy na mecz siatkarek.
Dobrze, dziękuję.
A ja zapraszam na żużel.
Natomiast faktycznie to jest to, że to był, wydaje mi się, że te kłopoty klubu Unii to też właśnie z tej historii wynika. Zakładowy klub sportowy. I w sumie to decyzje kiedyś były podejmowane w zakładzie, prawda, co do finansowania, co do funkcjonowania tego klubu.
Oj tak.
Potem to się zmieniło, a decyzje i tak były podejmowane w zakładzie. Wydaje mi się, że tutaj takie rozdwojenie też spowodowało, wpuściło po prostu w tą ścieżkę
Zakłady azotowe
Proszę Państwa,
kłopotów.
to są Police,
musimy,
I no dobrze,
to jest Kędzierzyn, to będą
panie Tadeuszu, już kończymy.
chwileczkę, ale to było dawniej, no więc o to
Puławy, to jest Tarnów.
Kończymy program.
chodzi.
Widzę, że tematy sportowe i podatkowe zdecydowanie zdominowały tą ostrą część dyskusji.
Tak.
Mam nadzieję, że w kolejnej debacie poruszymy temat chociażby biletów autobusowych i wtedy już prawdopodobnie przyjętego budżetu miasta Tarnowa.
Musimy o biletach komunikacji publicznej porozmawiać.
To jest ciężki, bolący temat.
Bardzo Państwu dziękuję. Gośćmi Tarwizji byli pani Anna Czech, Grzegorz Światłowski,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jakub Kwaśny i Tadeusz Mazur.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję, do zobaczenia, Jerzy Kosiba.
Dziękuję.